Emanet. Ali mówi ciotce o swojej decyzji. Streszczenie dwieście osiemnastego odcinka serialu Dziedzictwo, dziewiętnaście zero dwa, dwa tysiące dwadzieścia cztery, relacja komisarza Alego i Kiraz rozwija się bardzo powoli. Chociaż tych dwoje od dawna do siebie ciągnie, żadne z nich nie powiedziało o tym otwarcie. Na szczęście ciotka Sultan wzięła sprawy w swoje ręce. To dzięki niej oraz za namową Arifa policjant podejmie ważną decyzję. Ali i Kiraz bezsprzecznie od dłuższego czasu mają się ku sobie. Kobieta w trudnych chwilach zawsze mogła liczyć na pomoc komisarza, który już dawno stwierdził, że nie jest mu ona obojętna. Gdy dziewczyna walczyła o życie po tym, jak postrzelił ją własny brat, policjant uświadomił sobie, że nie mógłby jej stracić. Pomimo silnej więzi, jaka ich łączy, do tej pory żadne z nich nie zdecydowało się na poważny krok. Dopiero wpływ ciotki Sultan pozwolił im otworzyć swoje serca na miłość. Emanet dwieście osiemnaście. Co wydarzy się w odcinku? Kiraz, po szczerej rozmowie z Sultan, nie może znaleźć sobie miejsca. Nie wierzy w to, że Ali mógłby chcieć z nią być. Symuluje chorobę, żeby go unikać. Jej ciotka robi jednak wszystko, by dziewczyna spędzała z nim jak najwięcej czasu. Prosi go, by zaopiekował się chorą Kiraz. Młodzi są zawstydzeni w swoim towarzystwie. Ali mówi Arifowi o swoich problemach. Ten sugeruje mu, że w tej sytuacji powinien kierować się sercem. Chłopak decyduje się poprosić Kiraz o rękę. Mówi Sultan o swoich planach. Podjąłem decyzję. Bardzo ważną decyzję. Masz rację, ciociu. Nie mogę zignorować głosu swojego serca.
Poproszę Kiraz o rękę, powie ciotce, która nie będzie kryła szczęścia. Ich rozmowę przypadkiem słyszy jego wybranka. Kiraz nie będzie posiadać się ze szczęścia. Co jeszcze wydarzy się w dwieście osiemnastym odcinku Dziedzictwa? Zejer w dalszym ciągu nie potrafi wybaczyć Yamanowi tego, że tak łatwo uwierzył w plotki na jej temat. On czuje się w tej sytuacji bezradny. Chce wszystko naprawić, ale nie wie, co powinien zrobić. Iqbal przeprasza Zejer za krzywdę, jaką wyrządziła jej Zuhal. Ona sama natomiast poprzysięga zemścić się na siostrze, która jej zdaniem bezwzględnie ją wykorzystała. Kiedy emisja dwieście osiemnastego odcinka telenoweli Dziedzictwo? Widzowie zobaczą dwieście osiemnasty odcinek tureckiego hitu Dziedzictwo w poniedziałek, dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Powtórka zostanie wyemitowana we wtorek, dwudziestego lutego o godzinie piątej piętnaście, na tym samym kanale.